Witamy w świecie Dacii. Nazywam się Mariusz Rataj, po drugiej stronie obiektywu Maciej Kukiełka. Jesteśmy doradcami handlowymi w autoryzowanym salonie sprzedaży samochodów marki Dacia w Lublinie. Zapraszam na nowy film, na nową serię pod tytułem Studio Dacii. Czym jest Studio Dacii? Zbiorę najczęściej powtarzające się pytania, które zadajecie na naszym kanale YouTubie Carrara Dacia Lublin. Opracuję tematy i odpowiem w formie filmu. Te pytania najczęściej powtarzające się, one ciągle gdzieś wracają, wracają. Stwierdziłem, że jeżeli nagramy film na temat, nurtujący Was temat, będzie to odpowiedź, do której zawsze będzie można łatwiej wrócić. Może jest to fajna forma, może spodoba się Wam ta seria. Zapraszam do oglądania. I dzisiaj pierwszy taki temat: automatyczne skrzynie biegów w Dacii. W roku dwa tysiące dwudziestym nie ma w ofercie automatycznych skrzyń biegów w ofercie polskiej. Kończymy temat. Nie, tak naprawdę nie. Powiem trochę o historii, wybiegnę troszeczkę do przodu również. Otóż w dwa tysiące siedemnastym roku Dacia oferowała dwa typy automatycznych skrzyń biegów w modelu Duster oraz w modelu Sandero. W modelu Duster automatyczna skrzynia biegów E D C, dwusprzęgłowa konstrukcji Renault, rewelacyjna skrzynia i była przez rok. Nie wiem, dlaczego się nie spodobała klientom, nie wiem, dlaczego tak mały odzew był. Może jeszcze za wcześnie było na automat w Dusterze. Sandero. W Daci Sandero była skrzynia, zautomatyzowana skrzynia biegów Easy R. O co tu chodzi? No i tutaj są dwie, dwie grupy, które mówią, że nie, to nie był automat, a drudzy mówią, to była ręczna, zautomatyzowana skrzynia biegów. Jaka jest racja? Trochę tu, trochę tu, bo rzeczywiście nazwa i funkcjonalność tej skrzyni klasyfikowała ją do automatycznej skrzyni biegów. Ta skrzynia oferowała oczywiście przełożenia do przodu, do tyłu, tryb postojowy, nawet sekwencyjną zmianę biegów, czyli tak jak automat. Ale nie był to typowy hydrauliczny automat. Zmiana z biegów odbywała się elektromechanicznie. Więc była to ręczna, zautomatyzowana, zautomatyzowana skrzynia biegów Easy R. Co ciekawe, ta skrzynia jest nadal oferowana na rynku, ale nie polskim. Niemcy, Hiszpania, Francja, kraje Beneluxu, jak najbardziej tak. W Daci Sandero nadal jest ta skrzynia. W Polsce jej nie ma. Tyle przeszłość. Trochę przyszłości. Już wiemy, wchodzi nowa gama Daci Sandero, Daci Logan. Wiemy, że będzie tam automatyczna skrzynia biegów C V T nowej konstrukcji. Co to oznacza? Jeszcze nie wiemy, ponieważ nie znamy specyfikacji, nie znamy nic więcej poza tym, że ona tam będzie. Ale dobrze, że jest, dobrze, że wraca.
Co z Dusterem? Nie wiemy. Duster na pewno, jeżeli wejdzie w wersji napędu hyb-, hybrydowego, otrzyma automatyczną skrzynię biegów. Pytanie, kiedy wejdzie? Może w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale tego też oficjalnie nie wiemy. Może wróci skrzynia E D C. Chciałbym, bo to naprawdę fajna skrzynia. W Renault sprawdza się całkiem fajnie, całkiem fajnie jeździ, bezstopniowo, płynnie zmienia biegi. Rewelacja. I tyle przyszłości, jeżeli chodzi o Dustera. Nowe modele. Już wiemy, zresztą opublikowaliśmy film na temat Dacii Spring. Tam oczywiście automatyczna skrzynia biegów. Szczegółów też jeszcze nie wiemy. Mamy październik dwa tysiące dwudziestego roku. Do oferty ten samochód wejdzie pod koniec tego roku albo na początku przyszłego. Podobnie zresztą jak i nowa gama Dacii Sandero i Dacii Logan. Wtedy będziemy znali szczegóły specyfikacji, będziemy wiedzieli, jakie to będą skrzynie. Coś więcej będziemy mogli powiedzieć. Podsumowując, automatyczne skrzynie biegów w marce Dacia widzę w różowym, w zasadzie nie, w niebieskim kolorze, czyli dla fanów automatycznych skrzyń biegów raj. Ja trochę zaliczam się do tych fanów, lubię jeździć automatycznymi skrzyniami biegów. Żałuję, że w tej chwili ich nie ma, ale za chwilę będą. Dzięki za oglądanie, dzięki za lajki, pozytywne egz-, e, komentarze. Czekam na Wasze pytania, coś, co chcielibyście widzieć w filmie w Studio Dacii. Życzę dużo zdrowia. Do zobaczenia.